Siemanko, z tej strony SirMisiek, a ja witam was kolejny raz w odcinku z serii Cyberpunk, w którym dowiecie się, jak zdobyć trzy legendarne typy broni. Yy, Od razu na wstępie powiem, żeby nie było niedomówień, może się tak zdarzyć, że podchodzicie do skrzynki i będziecie mieć tutaj broń, yy, która jest bardzo rzadka albo która ma mniej obrażeń czy więcej. Po pierwsze, te obrażenia skalują się od levela, po drugie, skalują się od naszego szczęścia. Dlatego radziłbym wam, ze względu na właśnie szczęście, ze względu na to, jak możecie tutaj wylosować, zapisywać zawsze, zanim przejdziecie do danego miejsca z bronią. Warto to zapisać, bo przykładowo nawet ja, wczytując jakiś tam zapis, gdzie znajduję legendarkę, okazuje się, że wczytuję i jest tutaj bardzo rzadka broń i tak dalej. Dlatego pamiętajcie o tym, żeby sobie to zapisać i jak macie jakąś słabą broń, na zasadzie jest to bardzo rzadka albo jeszcze coś gorszego, no to wtedy weźcie to, wczytajcie i y, może być wtedy właśnie legendarka. Powinna tutaj znajdować się legendarka. No i tak jak w moim przypadku, y, wcześniej miałem tutaj legendarkę pięćset obrażeń na sekundę, teraz mam czterysta sześćdziesiąt cztery, ale za to mam więcej slotów. Zobaczcie sobie, że teraz mam y, miejsce na modyfikację lufy y, i cztery miejsca na modyfikację, a wcześniej miałem dwa miejsca na modyfikację i y, tylko celownik. I jest tutaj pierwsza legendarna broń D S jeden Pulsar, pistolet maszynowy typu Power. Już się w niego wyposażymy. Pistolet maszynowy typu Power Pulsar. Zobaczcie sobie sami. Celowniczek taki do niego dostaliśmy. No i zobaczcie, jak strzela. Troszeczkę trzeba kontrować tą broń, bo ma, e, odrzut. Także przy dłuższej serii no troszeczkę jest tego odrzutu. A przy pojedynczych strzałach dosyć celna broń. Gdzie ją możemy znaleźć? Już pokazuję.
Kontrakt, gdzie dwóch się bije. Mamy tutaj kontrakt w tym miejscu i wykonując zadanie oczywiście trafimy w te miejsce, gdzie ja jestem. W pobliżu mamy szybką podróż West Wind Apartments i tutaj w linii prostej jest budyneczek. Kolejna lokacja legendarnej broni. Znajdziemy ją podczas kwestii czasu. Jest to misja, gdzie musimy udać się po zapisy, żeby pomóc detektywowi. Już pokazuję na mapie. Tu mamy metro Glen Północ i jakby troszeczkę nad tym jest misja Kwestia Czasu, gdzie włamujemy się do laboratorium. I tu leży sobie Malorian, legendarny rewolwer typu Power. siedemset dziewiętnaście obrażeń na sekundę. Już wam pokazuję. siedemset dziewiętnaście obrażeń. Do tego ma obrażenia od elektryczności, szansa na trafienie krytyczne, obrażenia krytyczne, dodatkowe obrażenia od rykoszetu, szansa na porażenie, mnożnik przy trafieniu w głowę razy pięć i do tego mamy modyfikację lufy i celownik oraz miejsce na trzy modyfikacje. A przy okazji w tym laboratorium możecie znaleźć easter egga. Jest to easter egg. Już pewnie się domyślacie, co to za gra. Tak, Galaktyczny Kurier, Death Stranding. Mamy tutaj właśnie easter egga w tym laboratorium. I tu przeszukujecie te laboratorium, żeby dostać dane.
Szukamy pokojów, które nawiewają sny dzieciaków dotkniętych autyzmem.
A znajduje się one właśnie w tym miejscu.
Aha, pamiętaj. Prawdziwe nazwisko Piotrusia Pana to Antony. Idziesz dokąd?
Tu macie ulicę i tu jest wejście do tego laboratorium.
Aha, pamiętaj. Prawdziwe nazwisko Piotrusia Pana to An...
Podczas misji Kwestia czasu.
River, to jest ta farma. Udało się.
Wiem. Teraz do obory, szybko. Uważaj, wieżyczki się aktywowały.
Strzelanie z rewolweru.
To musi pewnie jakiś system.
Trochę bardziej wystrzałowo.
Plastikowe krzesełeczko. Ostatnia legendarna broń znajduje się tutaj w łazience. Na lewo mamy legendarne Nowaki. Karabin szturmowy typu Power. Bierzemy nasze Nowaki. Tak wygląda. I już Wam pokazuję, jak się sprawdza w boju.
Określany jest jako dobry. Po krótkim odpoczynku mogliśmy założenia nowej kolonii na czerwonej planecie. Po wybudowaniu baza zostanie podzielona na trzy osobne części.
Jak na strzelnicy. A na mapie znajduje się w tym miejscu. Tutaj mamy luksusowe apartamenty. Troszeczkę nad nimi jest budynek, gdzie mamy misję też do wykonania. Ja ją akurat już wykonałem. I pokazuję Wam też, jak tutaj wejść.
Zamieszki na południu kontynentu.
Winda. Zbyt szybka ta winda nie jest, mogliby przyinwestować. O, i jesteśmy. Tu jest ulica główna. I to jest ten wieżowiec.
I tam właśnie trzeba wejść do windy. Mam nadzieję, że traficie. E, broń jest bardzo fajna, e, strzela burstem i jest bardzo, bardzo celna. Ja wam bardzo dziękuję za zobaczenie tego odcinka. Dzięki za wszystkie łapki w górę, dzięki za wszystkie subki. Piszcie w komentarzach, jaka broń wam się najbardziej podoba, czy wolicie strzelać z rewolwerów, czy pistoletów, czy karabinów, czy może snajperka jest waszą ulubioną bronią. A ja, żeby wam zademonstrować, że ta broń jest dosyć celna, to zobaczcie sobie sami. Nie ma gościa. Nie ma gościa. Wszystko na potrzeby filmiku. Biedne cywile podpaleni. A statystyki tej broni już wam pokazuję. czterysta siedemdziesiąt trzy obrażeń na sekundę, dodatkowo obrażenia termiczne, szansa na podpalenie, mnożnik obrażeń przy trafieniu w głowę, zmniejsza przyrost rozrzutu po strzale osiemdziesiąt procent i mamy puste miejsce na lunetę, modyfikację lufy i cztery modyfikacje do tej broni. Także Nowaki, może to bracia Nowaki właśnie wymyślili ten karabin szturmowy typu Power. Trzymajcie się, pozdrawiam.